Każdej niedzieli ma miejsce największy cud na ziemi. Niebo pochyla się ku ołtarzowi, aniołowie milczą, a sam Chrystus zstępuje w Eucharystii. Jednak ilu z nas wchodzi do kościoła, jakby nic świętego się nie działo? Idziemy rozproszeni, ubrani swobodnie, z sercem wciąż przywiązanym do trosk świata. I co najbardziej alarmujące, już nie drżymy przed tajemnicą. Miejsce, gdzie Syn Boży ponownie ofiarowuje się w wiecznej ofierze, traktowane jest jak zwykła przestrzeń społeczna. Czy pomyślałeś kiedyś, że sposób, w jaki przychodzisz na mszę świętą, może być wykorzystany przez wroga? Nie dlatego, że twoje ubranie samo w sobie jest grzechem, ale dlatego, że obojętność otwiera szczeliny w duszy. Demon nie zawsze szuka jawnych skandali. Często zadowala się rutyną, tym gestem zaniedbania, który szepcze niebu: to już nie jest ziemia święta. Ojciec Chad Ripperger ostrzega: szatan podbija poprzez obojętność. Nie potrzebuje niszczyć naszej wiary w Eucharystię, jeśli uda mu się sprawić, że będziemy traktować ją jako coś zwyczajnego. Pismo Święte przypomina nam, że gdy Bóg przemówił do Mojżesza z płonącego krzewu, nakazał mu: zdejmij sandały, bo miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. WJK 3,5. Jeśli przed płonącym krzewem wymagana była cześć, o ileż bardziej przed samym Chrystusem obecnym na ołtarzu. A jednak wielu wchodzi bez świadomości, bez skupienia, bez przygotowania serca. To nie jest przesłanie o winie, lecz o przebudzeniu. Msza nie jest symbolicznym wspomnieniem, jest uobecnieniem Kalwarii, gdzie Baranek Boży gładzi grzechy świata. Jota 1:29. Tam nie chodzi o modę ani o wygląd, lecz o uznanie, że stoimy na progu wieczności. Liczy się każdy szczegół, nawet nasze ubranie, bo to, o czym zapominamy, wróg wykorzystuje. Tak zaczyna się ta droga refleksji. Czy wchodzimy do domu Bożego z taką samą czcią, z jaką stawilibyśmy się przed Królem Królów? Czy też pozwoliliśmy, by zwyczaj i wygoda zgasiły płomień naszej wiary? W każdej Eucharystii niebo i ziemia łączą się w jednym śpiewie. Nie wspominamy przeszłego wydarzenia, lecz uczestniczymy w wiecznej ofierze Chrystusa. Święty Jan Chrzciciel mocnym głosem wołał: oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. J 1:29. Słowa te nie były poezją, były objawieniem, a każda msza sprawia, że znów rozbrzmiewają nie jako symbol, lecz jako żywa rzeczywistość. Apokalipsa otwiera nam okno na tę prawdę. Widziałem miliony stojących przed tronem i przed barankiem, ubranych w białe szaty. Ap 7:9.
Liturgia niebiańska nie jest mitem, to jest to, co tajemniczo dzieje się na każdym ołtarzu, gdy chleb i wino stają się ciałem i krwią Pana. Tam aniołowie padają na twarz, tam święci się łączą, tam Chrystus ponownie się ofiarowuje, ukryty, ale rzeczywisty. Przypomnijmy sobie również ten moment na pustyni. Mojżesz przed płonącym krzewem usłyszał Boże polecenie: zdejmij sandały. WJT 3,5. Jeśli zwykły krzew, który stał się znakiem obecności, wymagał ogołocenia i czci, jakże nie drżeć teraz, gdy nie jest to ogień w suchych gałęziach, lecz sam Bóg, który stał się ciałem i ofiarowuje się na ołtarzu. Każda msza jest świętsza niż Synaj, bo w niej ukrzyżowany i zmartwychwstały przychodzi do nas. A jednak ilu wchodzi z połowiczną uwagą, z podzielonym sercem, nie dostrzegając, że stąpają po ziemi świętej. Szacunek nie został odrzucony, został zapomniany. Demon wie o tym i się raduje, bo jak ostrzega ojciec Chad Ripperger, wrogowi nie potrzeba, abyś zaprzeczył rzeczywistej obecności. Wystarczy, że będziesz ją traktować jak coś zwykłego. Eucharystia to konfrontacja z tym, co boskie. Nie jesteśmy w klubie towarzyskim ani na spotkaniu przyjaciół, lecz przed tajemnicą, która podtrzymuje wszechświat. Każdy gest, każde słowo, każde milczenie obwieszcza to, w co wierzymy. A jeśli milczymy z obojętnością, to również obwieszczamy. Obwieszczamy, że nie zrozumieliśmy. Ale Bóg wzywa nas, byśmy pamiętali, byśmy się przebudzili, byśmy ubrali się nie w modę, lecz w wiarę. Wróg dusz nie zawsze przedstawia się w skandalicznych pokusach. Wiele razy jego strategia jest subtelniejsza. Zamienić to, co święte, w zwyczajne, to, co wieczne, w rutynę. Ojciec Chad Ripperger ostrzega, że szatan nie potrzebuje niszczyć naszej wiary w Eucharystię. Wystarczy mu zasiać obojętność, sprawić, byśmy zbliżali się do ołtarza tak, jakby to była kolejna niedzielna formalność. A gdy ten szacunek gaśnie, demon świętuje, bo doskonale wie, kto jest obecny, nawet jeśli my zachowujemy się tak, jakbyśmy tego nie wiedzieli. W naszych czasach łatwo wpaść w tę pułapkę. Biegamy między zobowiązaniami, przychodzimy do kościoła ze zmęczonym umysłem, myśląc bardziej o zadaniach do wykonania niż o ofierze baranka. W ten sposób największa tajemnica historii staje się dla wielu bezdusznym zwyczajem, ale rzeczywistość jest inna. We mszy Chrystus ponownie się ofiarowuje, nie jako wspomnienie, lecz jako żywa ofiara. Każda Eucharystia to zderzenie nieba i piekła, światła i ciemności. Święci zawsze rozumieli to niebezpieczeństwo. Święty Jan Maria Vianney mawiał, gdybyśmy zrozumieli, czym jest msza, umarlibyśmy z radości. A jednak, jak doszło do tego, że postrzegamy ją jako coś zwykłego? Ponieważ diabeł pracuje z letniością, nie zawsze szuka otwartej bluźnierstwa. Wystarczy mu nuda, chłód serca, które już się nie zdumiewa.
Święty Augustyn przypominał, że cześć to nie tylko zewnętrzna postawa, ale ogień serca, który rozpoznaje Bożą majestat. Gdy ten płomień gaśnie, kult staje się pustym gestem, a pustka jest żyznym gruntem dla wroga. W ten sposób szatan nie musi niszczyć świątyń, wystarczy, że pozbawi je duszy. Ale nie jesteśmy skazani na tę obojętność. Każda msza to szansa na przebudzenie. Nie chodzi o jałowy strach, lecz o pilne wezwanie. Odzyskać świadomość, że jesteśmy na ziemi świętej. Piekło drży, gdy katolik na nowo odkrywa wielkość ołtarza. I to tam zaczyna się prawdziwa bitwa. W naszym sercu między rutyną a adoracją. W Piśmie Świętym ubranie nigdy nie jest neutralnym detalem. Od początku sam Bóg ubrał Adama i Ewę po upadku. Pan Bóg sporządził dla Adama i dla jego żony odzienie ze skór i przyodział ich. RC 3:21. Ten gest nie był tylko dla skromności, był znakiem utraconej godności, a jednocześnie obietnicą odkupienia. Później, w Apokalipsie, święty Jan ogląda świętych ubranych w białe szaty, obmyte we krwi baranka. Ap 7, 9, 14. Ubranie nie było modą, było symbolem zwycięstwa i wierności. To pokazuje nam, że to, co nosimy przed Bogiem, mówi. Każda część garderoby jest cichym znakiem tego, w co wierzymy. Jeśli przed ziemskim królem nikt nie wszedłby niedbale, jak to możliwe, że stawiamy się przed królem królów, jakby to było zwykłe spotkanie? Nie chodzi o luksus czy ostentację, ale o szacunek, intencję, miłość. Ubranie może być cichym amen lub deklaracją obojętności. Kościół zawsze to rozumiał. Księga Kapłańska opowiada, jak sam Bóg wskazał kapłanom, jakie szaty mieli nosić w jego obecności. KPU 8:10 INN. Nie dlatego, że Bóg potrzebował ozdób, ale dlatego, że ubranie wyrażało świadomość bycia przed świętością. To samo dotyczy dziś każdego wiernego. Nasze ubranie głosi. Może oznajmiać cześć lub szeptać zapomnienie. Święci rozumieli, że nawet w drobnych szczegółach uwielbia się Boga. Święta Teresa z Awili mówiła, że Bóg chodzi także między garnkami i patelniami, czyli w codzienności. Ale właśnie dlatego święci wszystko troskliwie pielęgnowali. Porządek, piękno, godność. I ta postawa odbijała się nawet w ich sposobie przedstawiania się przed ołtarzem. Nie starali się zwracać na siebie uwagi, lecz znikać, aby tylko Chrystus mógł jaśnieć. W ten sposób wielkie niebezpieczeństwo nie tkwi w ubogim czy prostym stroju, lecz w obojętności, w wchodzeniu do świątyni bez ofiarowania Bogu choćby jednej myśli o tym, co nosimy. Ponieważ obojętność zabija pobożność z tą samą siłą, co skandal. W niebie i w piekle nic nie jest neutralne. Wszystko, co robimy w obecności ołtarza, ma wieczną wagę.
Pięć rodzajów ubrań, pozornie niewinnych, stało się cichą bronią w strategii wroga. Pierwszym jest koszulka z przesłaniem sprzecznym z Ewangelią. Sam Jezus powiedział: z obfitości serca usta mówią. Łagia 6:45. Dziś mówi nie tylko usta, ale i nasze ubrania. Kiedy wchodzimy do świątyni z logo, ironicznymi frazami lub obrazami, które wywyższają grzech, choć bez intencji, głosimy inne credo przed ołtarzem Bożym. Demony to wiedzą. Każde rozproszenie, każda subtelna kpina, każdy kult ego na nadruku kradnie cześć barankowi. Drugim typem jest strój, który zamienia mszę w pokaz mody. To nie jest jawna nieprzyzwoitość, lecz cicha próżność. Jezus ostrzegał: strzeżcie się, żebyście nie czynili sprawiedliwości waszej przed ludźmi, aby was widzieli. MT 6:1. Dom Boży nie jest sceną do błyszczenia, lecz miejscem adoracji. Pycha, nawet przebrana za elegancję, odwraca wzrok od Chrystusa ku sobie samemu. A tam, gdzie króluje próżność, demon uśmiecha się, bo pycha była jego pierwszym upadkiem. Trzecim jest weekendowy uniform. Swobodne ubranie, jakby msza była kolejnym wydarzeniem w planie. To nie jest bunt, to rutyna. A jednak tam tkwi trucizna. Kiedy ubieramy się do kościoła tak samo jak na zakupy, głosimy bez słów, że msza jest czymś zwykłym. Święty Jan Chryzostom ostrzegał, że wobec boskich misteriów musimy być bardziej przygotowani niż żołnierz przed bitwą. Ale nadmierna wygoda usypia wiarę i zabija zdumienie. Czwartą kategorią jest obojętność, ubieranie się bez modlitwy, bez intencji, bez ofiarowania choćby tego minimalnego gestu miłości Bogu. W Apokalipsie Chrystus gani letnich. Ani zimny, ani gorący nie jesteś. Ap 3:16. Obojętność rani bardziej niż otwarta opozycja, bo zabija w ciszy. Elegancki garnitur może ukrywać uśpione serce. Długa spódnica może zakrywać rozproszoną duszę. Istotą nie jest tkanina, lecz intencja. Wreszcie piątym typem stroju jest ten, który rozprasza innych. Nie zawsze jest to grzech osobisty, ale jest to kamień obrazy. Jezus powiedział: biada temu, przez którego przychodzi zgorszenie. Mt 18:7. Przyciągające uwagę ubranie, nadmierne perfumy, głośne logo, wszystko, co odwraca uwagę od ołtarza, dzieli skupienie i rani komunię. Kochanie bliźniego oznacza również ubieranie się w taki sposób, aby pomagać innym modlić się.
Pięć różnych stylów, ten sam rezultat. Ciche zwycięstwo piekła. Ale miłość może to również odwrócić, jeśli każdy katolik zdecyduje się ubierać z zamiarem uhonorowania swojego króla. Samo piekło ujawniło niepokojącą prawdę podczas egzorcyzmów. Demony drżą przed Eucharystią, ale świętują, gdy wierni traktują ją jak nic. Ojciec Chad Ripperger opowiedział, że podczas jednej sesji zły duch wyznał z pogardą: Kochamy, gdy oni zbliżają się do niego i traktują go, jakby nic nie znaczył. Co za straszliwa ironia. Demony okazują więcej strachu niż niektórzy katolicy, ponieważ z pewnością wiedzą, kto jest obecny na ołtarzu. Innym razem opętana kobieta została zabrana do prostego kościoła, bez witraży i rzucających się w oczy ozdób. To nie piękno architektury ją poruszało, lecz rzeczywista obecność Chrystusa w tabernakulum. Ledwie przekroczyła próg, krzyknęła i zaczęła gwałtownie się szarpać. Demon nie znosi tej bliskości, bo światło rzeczywistej obecności demaskuje wszelkie kłamstwa. A jednak ilu z nas wchodzi, jakby to była zwykła sala, witając się roztargnieniem, bez chwili skupienia. Kontrast jest dewastujący. Piekło wyraźnie rozpoznaje to, co dzieci Kościoła zapomniały. Demony wiedzą, że na każdej mszy dokonuje się ofiara Kalwarii. Wiedzą, że sam Jezus jest obecny. Ale dusza ludzka uwięziona w zwyczaju zachowuje się tak, jakby nic świętego się nie działo. To jest najsprytniejsza strategia wroga. Nie potrzebuje otwartej nienawiści. Zadowala się obojętnością. Święty Jan Maria Vianney mówił, gdybyśmy zrozumieli, czym jest msza, umarlibyśmy z radości. Ale dziś wielu umiera z duchowego znudzenia. Demon szydzi. Klękają przed królami, ale przechodzą obok niego, jakby był kimś zwykłym. I tak, to, co powinno być niebiańską ucztą, staje się pustą rutyną. Ale Bóg daje nam to ostrzeżenie nie po to, by nas potępić, lecz by nas obudzić. Kiedy katolik staje się świadomy, nawet w małym geście szacunku, ukłonie, skupionym spojrzeniu, skromnym stroju ofiarowanym z miłością, ten czyn rani piekło i raduje niebo. Bo na polu bitwy mszy liczy się każdy szczegół, a nawet najprostsza rzecz może stać się cichym okrzykiem wiary. Nie chodzi o strach bez wyjścia, lecz o nadzieję. Każde ostrzeżenie jest w rzeczywistości zaproszeniem do przebudzenia. Msza nie jest rutynowym obowiązkiem, jest przedsmakiem nieba. Katechizm jasno uczy, w liturgii ziemskiej uczestniczymy już w liturgii niebiańskiej. KKK 1090. To oznacza, że każdej niedzieli znajdujemy się na granicy wieczności przed tronem baranka. Gdybyśmy wierzyli w to całym sercem, jakże nie przygotować się z szacunkiem, nawet w najmniejszej rzeczy. Święty Ojciec Pio przypominał: służcie Panu z wielką pokorą, czyńcie wszystko z miłością.
To wszystko obejmuje sposób, w jaki stawiamy się przed ołtarzem. Nie chodzi o drogie garnitury czy luksusowe stroje, lecz o intencję. Wybrać ubranie jak ten, kto przygotowuje się na spotkanie z umiłowanym. Bo w gruncie rzeczy nie chodzi o tkaninę, lecz o duszę, która ją nosi. Wyobraź sobie taką scenę. Dziś byłaby twoja ostatnia msza na ziemi, a po niej zobaczyłbyś Pana twarzą w twarz. Z jaką postawą byś wszedł? Czy nadal ubierałbyś się niedbale, jak na każdą codzienną czynność? Jeśli to pytanie cię niepokoi, to łaska Boża dotyka twojego sumienia, bo nie chodzi o potępienie, lecz o szansę. Jest jeszcze czas na odzyskanie zdumienia, na ubranie się w miłość, na życie z pewnością, że Eucharystia jest największym skarbem. Wróg cieszy się obojętnością, bo wie, że gdy umiera szacunek, gaśnie również miłość. Ale odwrotność też jest prawdą. Gdy szacunek zmartwychwstaje, miłość ponownie płonie. A ten ogień może zacząć się od najskromniejszych rzeczy. Ubrania wybranego z intencją, ukłonu wykonanego z wiarą, serca, które rozpoznaje. Oto mój Pan. Dziś Chrystus wzywa nas, byśmy byli tą cichą iskrą w środku naszej parafii. Nie potrzebujemy przemówień. Wystarczy pokorne świadectwo życia, które szanuje to, co święte. Każdy szczegół, nawet strój, może być szeptem, który mówi światu: to jest ziemia święta. Ubranie nie zbawia duszy, ale ujawnia to, co bije w głębi serca. Na mszy nie nosimy zwykłego stroju, lecz niesiemy cichą deklarację. Czy naprawdę wierzymy, że to jest spotkanie z Królem Królów? Każda nić, każdy kolor, każdy detal może głosić cześć lub przeciwnie, obojętność. A niebo i piekło słyszą ten niemy język. Święty Jan w Apokalipsie opisuje odkupionych odzianych w białe szaty, obmyte we krwi baranka. Ap 7:14. Nie byli doskonali, zostali przemienieni przez łaskę. Taka jest nasza nadzieja. Nie przychodzimy na mszę z własnej zasługi, ale dlatego, że jesteśmy zaproszeni. Ale sposób, w jaki odpowiadamy, pokazuje, jak bardzo cenimy tego, który nas zaprasza. Jeśli z miłością wybieramy nawet prosty strój, świadczymy z pokorą, że uznajemy się za znajdujących się na ziemi świętej. Ojciec Chad Ripperger przypomina nam, że diabłu nie potrzeba, abyś zaprzeczył Bogu. Wystarczy, że o nim zapomnisz. A zapomnienie zaczyna się w drobnostkach, mechanicznym geście, obojętnym stroju, uśpionym sercu. Dlatego ponowne odkrycie szacunku to ponowne odkrycie miłości. Nie poprzez sztywne reguły, lecz przez wewnętrzne przekonanie. Bo to, co czcimy, pielęgnujemy. To, o czym zapominamy, że jest święte, prędzej czy później traktujemy jako jednorazowe. Dziś jest czas, aby rozpalić na nowo płomień. Nie chodzi o modę, lecz o wiarę. Niech twoje ubranie stanie się cichym amen.
Niech Twój sposób stawienia się przed ołtarzem będzie modlitwą, która mówi: Panie, wierzę, że Ty tu jesteś i nie zapomnę o tym. Bądź tą iskrą szacunku, która zaraża innych, ponieważ przywrócenie szacunku zaczyna się od pokornych gestów w sercach, które ponownie płoną miłością do Najświętszego. Zanim zamkniesz tę wiadomość, uczyń swój własny akt wiary. W swoim wnętrzu odpowiedz prostym Amen. Nie z próżności, lecz jako publiczną modlitwę, która ogłasza: Panie, będę Cię czcił we wszystkim, nawet w najmniejszej rzeczy. Tak powróci szacunek, tak odrodzi się miłość, tak Kościół przypomni sobie, kto jest tym, który czeka na nas przy ołtarzu.